Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj otworzę pudełko saszetek Moji Pops.
Tak, cześć, witamy się.
I wita się mój misiu Ruzia z wami też.
Cześć. <laughs> I co ty tam masz, Natusia?
Pudełko saszetek.
Pudełko z saszetek Moji Pops.
Może najpierw policzmy, ile ich jest.
No to liczymy, tak?
Tak.
Wyciągamy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mamy 13 saszetek!
<laughs> Super! Ależ mamy dużo saszetek. To co?
Wrócimy je z powrotem do pudełka.
Otwieramy. Natusia, z powrotem je chowasz?
No, będziemy po kolei. I teraz
Czy nie otwieramy? Może nie otwieramy.
otwieramy!
<laughs> No to otwieramy, dawaj.
I maszyna losująca saszetki Moji Pops.
Du, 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 du. Ciekawe, czy nam się trafi jakaś twoja wymarzona. Bo ty jakieś mówiłaś, że masz wymarzone. A jest tam w ogóle katalog?
Tak, jest w środku.
A w środku, w saszetce?
Tak, mamy pierwszą saszetkę. Zobaczymy, co się trafi.
Co tam jest, co tam jest, co tam jest? Ja jestem ciekawa, a ty?
Ja też. Zobaczymy najpierw katalog.
Saszetka numer 1.
Pokażę wam, które bym najbardziej chciała.
Natusia, a w tych saszetkach to te katalogi wszystkie takie same będą?
Tak.
Aha, czyli tylko jeden. Możemy pierwszy pokazać, tak?
Tak.
Dobra.
Ja bym chciała najbardziej tą różową gwiazdkę.
Galactic.
Tak.
Mhm. No dobrze, no to otwierajmy, sprawdzajmy.
I jeszcze bym chciała tego ultra rzadkiego.
Ciekawe, czy się trafi.
Tak.
Mamy 13, więc może to będzie szczęśliwa trzynastka?
Zobaczmy teraz, jakie jest Moji Pops. Planeta!
Pokaż. Planeta. Odkładamy.
Zobaczymy, jaką ma drugą minkę.
Dobra.
O, jest wesoła. Zmienię na wesołą.
Dobrze, Natusia, to może je odkładajmy na boczek.
A może zobaczymy w katalogu, która to jest?
To połóż katalog, sprawdźmy.
A już ją widzę.
Już widzisz?
Tu jest.
Dobra, czyli to jest ta z Galactic chyba, tak?
Tak.
Dobra, pierwsza jest.
Tak.
Odkładamy. Pierwsza Moji.
Numer 1.
Ale śliczna. Numer 1. Teraz numer...
2. Maszyna losująca kolejną saszetkę. Mamy następną, losujemy. Wyciągamy. O, coś tu mamy. Katalog i Dinuś.
I co? Jaki śliczny, ale smutny.
Minkę mu zmienię.
Zmieńmy mu minkę, pewnie.
O, jest szczęśliwy.
Szczęśliwy?
Tak.
Odkładamy.
Numer 2. I losujemy.
Numer?
3. Następna. Rybka!
Śliczna.
Zobaczmy, jaką ma drugą buzię. Wściekła rybka.
Wściekła rybka.
Zmieńmy ją na wesołą.
<laughs> Dobra.
Rybka to była trójeczka i następne losujemy. Jest.
Numer 4.
Tak, czwóreczka.
Co mamy w czwóreczce? Czy będzie szczęśliwa czwóreczka?
O,
Będzie szczęśliwa czwóreczka. Coś fioletowego? Co to?
misio.
Misio. Odkładamy misia.
Ja chyba wiem, jaką ma drugą minkę.
O.
Wiedziałam.
Mamy 4.
Tak.
Idziemy dalej.
5.
Numer 5.
I bierzemy sobie katalog znowu niepotrzebny i coś różowego. To młynek!
Młynek, a jaki śliczny. Różowy, jaki piękny.
Tak.
Śliczny. Świetnie. To jedziemy dalej.
Tak. Numer, który to teraz numer?
No 6.
Dobra, 6.
Szósteczka.
Tyle, ile mam lat.
Mhm. Twoja szczęśliwa szósteczka.
Tak. Znowu coś różowego.
To kolejna rybka.
Mhm, super. No, dobrze nam idzie. Na razie jesteśmy już prawie w połowie i jeszcze się nic nie powtórzyło.
Siódemka.
Siódemeczka.
O, mamy pojazd. To taki, nie wiem co.
Ja też nie wiem. Pojazd? Pojazd. Ma kółka, to na pewno jakiś pojazd.
<laughs> Zmieniamy, zmieniamy.
Zmieniamy minkę?
No, ja lubię szczęśliwe Mojipopsy.
No wiadomo, no pewnie.
Taką ma szczęśliwą.
Mhm. <laughs> Śliczne.
Teraz numerek. Otwieramy.
Który numer? 7, tak?
Nie, 7 już był, teraz 8.
A, ja już się pomyliłam, widzisz?
O Jezu, powtórka.
Mamy powtórkę, pierwsza powtórka?
Tak, bo ja mam takiego.
Ale tu nie ma, zobacz.
No.
Tu nie, tu się nic nie powtórzyło. Tylko ty po prostu w swoich zabawkach już masz, tak?
No, motylek.
Ale tu się nic nie powtórzyło.
Dziewiąteczka.
Dziewiąteczka.
O, coś różowego. Znowu.
Różowy przeważa. Mamy więcej różowych, tak? Co to jest?
Czapka.
Pokaż. Z zielonym pomponikiem. No ale ma jakąś zdziwioną minę, tak jakby było jej zimno, prawda?
O, szczęśliwa mineczka.
Szczęśliwa. A odkładamy.
Hop. I następna saszetka.
Która teraz?
Policzmy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dziesiąta.
10.
Mamy znowu różowego coś. To pingwinek.
Śliczny i różowy.
Jaka to druga minka? Wesoła czy nie? O, nie wesoła.
Nie, to zostawmy na tym, co było.
Ma plasterek.
Odkładamy.
Tak. Oj, minka się wysunęła. Już.
To ile nam jeszcze zostało, Natusia?
Niewiele. 3 saszetki.
3. Ale chyba najfajniejsze w tym wszystkim to jest otwieranie tych saszetek, co?
Tak. Może się trafi najrzadszy katalog i brokatowy.
Może, zobaczmy. Pokaż.
Oj.
Mhm, super. Dobra.
Jaka druga minka? Ta sama co wcześniej.
Ile mamy jeszcze? Jeszcze mamy dwie saszetki.
Ostatnie dwie.
12, tak, Natusia?
No, 12. I różowe znowu. To jest...
Kurczak?
Tak.
<laughs> Jaki fajny
Zmieniam muminka.
kurczak. I ostatnia, uwaga, ostatnia 13. saszetka to będzie
Może będzie legendarny.
może,
Nie. To nie jest legendarny.
ale zielony, piękny.
Łopata.
Super.
To jest niebieskie.
A co to jest?
Łopata.
Łopata. Natusia, ale powiem Ci, że i tak miałaś dużo szczęścia, bo nic się nie powtórzyło. Zobacz.
Powtórzył się motylek.
Ale Natusia, ale w zestawie, który tutaj mamy, w 13, nic się nie powtórzyło. Zobacz, wszystkie są, każda jest inna.
A mi się nie trafił w ogóle ten.
Który chciałaś.
Ten.
No widzisz, no bo to bardzo, bardzo trudno pewnie takiego trafić, wiesz? Ale chyba mimo wszystko i tak jesteś zadowolona, co?
Tak.
No pewnie. Najfajniejsza zabawa była otwieranie, prawda?
Tak.
I oczywiście to, że się żadna nam nie powtórzyła, tak?
Może jeszcze zobaczymy, które to są w katalogu.
W katalogu?
O, jeszcze chciałabym tego pieska najbardziej. No to
Może następnym razem
planeta to jest.
znów będą trafiały się jakieś fajne.
Planeta to jest. A gdzie ona? Gdzie ona? Tutaj?
Tutaj.
Tu Dinuś jest. Gdzie Dinuś? Dinuś. Widzisz gdzieś Dinusia?
Gdzieś Dinusia? Nie widzę. Dobrze, Natusia, to może na spokojnie poszukamy sobie później wszystkich. A teraz się nimi pobawimy.
Tak.
Co ty na to?
Tak.
Jesteś szczęśliwa?
Tak.
Polecasz saszetki Moji Pops?
Tak.
No to super.
To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Tak, i zapraszamy do oglądania filmików Natusi, tak?
Tak, następny.
Następnych. A my zabieramy się do czego?
Do zabawy.
Do zabawy. Do zobaczenia!
Pa, pa!